I witam się z Państwem bardzo, bardzo serdecznie, tutaj Shadowy i pierwszy odcinek World of Tanks w trybie dominacji. Sorry za lagi, będą bardzo, bardzo wielkie. Ach, jakoś to przeżyję.
Do boju!
Już się zepsułem. Już się zepsułem. Te lagi. Dobra. Spróbuję jakoś grać na tych lagach. Co to kurwa w ogóle jest? Nie da się tego. Zobaczę, jak się naprawdę nie będzie dało grać, to kiedy indziej nagram odcinek z tam. Na razie tak patrzę, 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 to lami. Może potem przestanie, nie? Dobra. Poczekam chwilę tu. Nie wiem, chyba na zbawienie święte, dobra. Poczekam. Poczekam sobie na zbawienie. Może nie będzie lamiło. Żartuję, dobra. Jedziemy. Trzeba o tych lagach grać.
Dostaliśmy w ciało!
O nie. Wycofać się. Cofać się.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Boże, jak ja się ustawiłem. Dobra, nieważne.
Gąsienica zerwana.
Tą czułością myszki to naprawdę będzie się fajnie grało.
Stoimy. Tym go nie pokonamy. Naprawiliśmy gąsienicę. Oberwaliśmy z wozu!
To była rozgrzewka. Coś się dziwnie dzisiaj gra. No. Spróbuję jakoś to ogarnąć wszystko, żeby spoko się grało. Dobra, teraz pojedziemy tym Amerykanem szybko. O kurwa.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
O, wycofać się, dobra. No, zadałem uszkodzenia, powiedzmy, no zadałem, fajnie, cieszę się.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Teraz to się kurwa na was zrewanżuję za to, że mnie rozpierdoliliście. Mam przesrane tutaj sam. Pomocy SOS. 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 Kurwa. O, żeż to.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Przeciwnik oberwał. Nie, nie oberwał. Bo dobrze widziałem, że oberwał, to oberwał.
Cel namierzony. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Przeciwnik oberwał.
Straciłem cel. Mam go na celowniku.
Raz pierdolę.
Cel poza zasięgiem.
Dobra, nieważne. Ja sobie w tych krzesłach miłych posiedzę. Fajnie się w nich siedzi. Wygodne krzesło, nie? Ja cię nie mogę.
Kto we mnie strzela? No to przyznacie. Przyznacie. Powiem chłopakom, żeby atakowali. Ech, dobra. Czas się ogarnąć. Ponieważ ktoś we mnie strzelił. Wiecie co? Mam chęć jechać do naprawy. Aż tam, tak daleko. Zamknę się w sobie tutaj. Muszę przetrwać 6 minut i 35 sekund. To straszne. Przecież ta gra jest straszniejsza niż Five Nights at Freddy. Proszę, odpal się ode mnie. Proszę, zostaw mnie. Jestem taki biedny. Zostaw mnie. Zostaw mnie.
Dowódca dostał!
Zostaw mnie, ty sukinsynu, jak ci zapierdolę znowu. Kurwa. <laughs> Dobra, wkupiłem się na tym stronie. Pęd ciekawe, że to mnie podniosę sam rozpierdolę. Chodź tu, pizdo. O, fuck, ma kolegów. Gdzie są moi koledzy w ogóle? Gdzie są moi koledzy? Dlaczego mi nie pomagają zniszczyć?
Mam go na celowniku. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
No, super.
Mam go na celowniku.
Nie no, szlak zwrotny.
Jedna z gąsienic uszkodzona. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Widzicie, jaki on jest dobry bez zwrotności, a ja nie? Zwrotny, zwrotny jak
To musiał poczuć.
cholera. Strzał!
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
O, to mamy problemy. Bo koledzy chłopaki...
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili! Straciłem cel. Cel namierzony! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
No ej, synek, mi się nie chce znowu tak krążyć.
Widzę celu.
Właśnie. Dobrze, że ktoś go rozwalił. Co ja z nim tańczyłem? To było śmieszne.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Tańczyłem z nim, ale to było szczere. Szczery taniec. Naprawdę tańczyłem. Nie wiedziałem, że w tej grze można tańczyć. Ale teraz bo wtedy byłem zmuszony zatańczyć. Tylko Widzicie?
Wykończyliśmy go.
Rozpieprzyłem go. Już się wkurwiłem. Szmaciarze, kurwa. Pierdolę nas sam. No to do naprawy, bo... Ale... Bo... Ej, dlaczego ty stoisz? Ruszaj się, kurwa, gruba baba.
Zobacz. Tutaj są te wszystkie statystyki, czy jak to. Rozwaliłem jeden czołg. Wiecie, jak to dużo? Wiecie, jak się musiałem starać? Najpierw tańczyć dzikie densy z tym sukinsynem, a potem celować w jakiegoś skurczybyka. Muszę zmienić sobie czułość w myszce, bo tak lata, lekko poruszę, to tak mocno strasznie mnie to wkurza. Ciężko wycelować w coś. No to za 2 sekundy się naprawię, wszystko będzie ok. Doładowali naboi i dopiero za minutę mogę się naprawić. Prawda? Tak długo muszę czekać. Jeszcze 3 minuty i 10 sekund potrwa ta walka. Może wytrwam. Chyba że będę musiał innym czołgiem sobie pojechać. A, wygraliśmy punktów. <laughs> Dobra. Pierwsze zwycięstwo, które nagrywam. Ale mało statystyk. Trudno. Obiecuję, na następny raz lepiej mi pójdzie. I będzie mniej lagów. Dobra, teraz żegnam się z Państwem bardzo serdecznie. Shadow i World of Tanks.